Bardzo charakterystyczne skrzyżowanie. Mamy jeden pas do skrętu w lewo, droga z pierwszeństwem, czyli przepuszczamy wszystkich z przeciwka, bo my skręcamy w lewo. Bardzo ważne to ustawić się od razu między liniami i jak najbliżej osi. Patrząc oczami kierowcy czerwonego auta, on widzi znak stop, czyli on będzie musiał się zatrzymać. Możemy to z góry założyć. Jeżeli on się zatrzyma, to my musimy powstrzymać się od odruchu, chyba że ktoś nas będzie przepuszczał z przeciwka. Podjeżdżamy, kierowca nam macha, że mamy jechać. Pamiętaj zatrzymać się, włączyć jedynkę i ruszyć dalej. Pamiętaj o obejrzeniu się przed torowiskiem. Jest to bardzo trudne skrzyżowanie i trzeba tutaj mieć stuprocentową pewność, że zdąży po zatrzymaniu ruszyć na tyle szybko, żeby kierowca z przeciwka od strony Ślesina nie zdąży nadjechać. Tu znów widzimy znak stop, będziemy skręcać w prawo, ale najpierw zatrzymać się przed linią bezwzględnego zatrzymania. Wyraźnie obejrzy się w lewo, w prawo. Jeżeli nie jedzie pociąg, podjeżdżamy. Tu już nie mamy obowiązkowego zatrzymania. Patrzymy, czy z lewej strony jeszcze kierowcy są daleko. Tu wpuścimy jeszcze tego pana i jedziemy dalej już prosto.